Siema widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z Kill It With Fire. A w dzisiejszym odcinku robimy sobie szóstą misję już. I zobaczymy, co będziemy teraz... Nie szóstą, nie siódmą, przepraszam bardzo. I co? W ostatnim odcinku się działo troszkę, ale no zobaczcie, musicie sami oglądać. No i co? Mamy tutaj troszkę do zrobienia. Mamy do znalezienia 3 razy equipment, więc fajnie. No i co? Grajmy. A właśnie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, wejść na Discorda i Twitcha, linki w opisie. A my przechodzimy do filmu. <laughs> Grajmy. O, ja wiem, gdzie jesteśmy. Poczekajcie. Ja wiem, chwila, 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 chwila. Właśnie, tu było wyjście z tego. Z tego takiego ogrodu. No, jak to się nazywa? O, dobra, zbierzmy to, chwila. Zadanie. Z tego, o właśnie stąd. No, stąd było wyjście. Kurde, i gdzie ja tu wchodzę? Patrzcie. Co jest, co ja robię? To jest. Ej, da się wejść na... Dobra, bo ja już, patrzcie, tak wygląda ta mapa. A, jesteśmy na farmie. Okej, ciekawie. Nie, tu się nie da wejść, szkoda. Dobra. I nie wiem, gdzie jest wyjście, tu jest jakiś wieżowiec. Dobra. Tak. Zadanie. Coś ten. O Jezus Maria, to będą te. Queen, pająki. Queen, Queen. No, to będą te. Królowe. To jest niewidzialny ten. Ale na szczęście tego. Ta patelnia mega dużo bije po prostu. Raczej nie zabije tych królowych na hita. Ale no, powinna zabić na tego. Na dwa już powinna zabić raczej, tak mi się wydaje. Co jest? A tu jest. No mega mi poszło. Dobra. O, jest zasięg. Dobra, zadanie, zadanie, bo mamy zadanie. No, zabij te pająki i spal hejbale. Okej, no to najpierw spalmy pająki. Znaczy, <laughs> co? Połączyłem dwa zadania. Pod tym kamieniem, dobra. To jest ten. Patrzcie, to na hita umiera wszystko. Ej, mam pomysł, popatrzcie, tutaj mamy tyle rzeczy dosłownie, nie? Tak jakby tam wejść po prostu i zacząć robić wzium. I wszystko tak wzium zrobić. Czekajcie, czekajcie, szybko, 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 szybko. Wzium, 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 królowa, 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 wzium, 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 halo. A tego się nie da? A tego się nie da. Wzium. Tego też się nie da. Wzium, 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 wzium. Wzium, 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 wzium. Bateria. Patrzcie, wszystko wciągnęliśmy, co jest? Ej, dosłownie nic się już tu nie da prawie wciągnąć. No dobra, tu już nic nie ma, nie? Więc dosłownie wciągnęliśmy prawie wszystko. Tak, spalmy hejbale. Ale ten chciał tak robić te segmentami, tak tą mapkę. Okej, widziałem tę królową, królową, królową. Na strzałanie, tak jak mówiłem, chyba na dwa padnie. Powinna na dwa raczej. Tak, na dwa, dobra, uwaga. Nie, nie, raz, dwa. Dobra. Okej, i możemy wejść do właśnie greenhouse'a. Do ogrodu, do, Boże, no. Szklarni takiej, no.
Pode mną był. Pod tym kamieniem, dobra. Ale to jeszcze nie koniec, ja bym sobie najpierw wszystkie tutaj wybił po prostu, jakie są, wiecie? O, to jest wybuchowy. No, co jest, jak się zaczął? Co jest, jak się kręcił? Co to było w ogóle? Tutaj przejdziemy później. Jeszcze coś tu zostało, czy nie? Tak, jeszcze jest tutaj. I w tej farmie tam są, widzę, no. To tutaj? To gdzie on jest? To jest, w tym się chował. O kurde, jeszcze tu są trzy jakieś. A, w tej skrzyni, o no, dobra. Raz. Dobra, a te dwa pozostałe? Nie wiem, jeden jest tu z przodu. Gdzie? Co? Wiem, widzę tego tutaj. No, uderz. No, uderzaj w niego. Dobra, ale drugi, bo to jest jeszcze... Pokazuje mi, że jeszcze jeden gdzieś to jest. Myślałem, że to jest ten i się tak chowa, ale to... Co jest? Gdzie on jest? Ej, zniknął mi. Nie ma tu go. Jest dosłownie... Chyba, że się jakimś cudem znalazł na górze. Nie, no nie, dobra, nie wiem. Idziemy. Okej, szybko, szybko, szybko. Dobra, mamy tutaj coś. Mamy tutaj takie coś. Ja tutaj takie coś. Okej, nie wiem po co to, ale weźmy to tam na razie. Tu był pająk, Jezu. Królowa, królowa. Nie, no odleciało to gdzieś jeszcze. A jest coś ważnego? Dobra. To się spali, nie wiem gdzie to jest nawet. Zniknęło. No, potem się będę martwił, jak będę tego szukał. Dobra. Pewnie to w sadzonkach tych jest, w uprawach, nie? Mogę zobaczyć. Dobra, jakby tutaj... Dobra, działa, okej, fajnie. Bo mi się nie chce tego wyciągać po prostu. Dobra, to jest ten. Tutaj mamy dwa. W arbuzie i w dyni. To jest królowa. No co jest? Dobra, pali się. Co jest? Przestała się jarać. Tak się da w ogóle? Ile ona przeżyła? Co jest? Ona jest jakaś nabustowana, czy co jest? O co chodzi, nie? Dobra. Ja mam pomysł, żeby tutaj po prostu wrzucić odkurzaczem rzeczy do środka. To jest dobry pomysł. Raz, dwa, tylko tam jest bateria, właśnie. Oj, tą baterię sobie zbiorę. I tu była... Oj, tu jest jeszcze, tu była jedna bateria. Po prostu tak sobie z dupy leżała, dobra. Pyk, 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 tam był pająk. O Jezu, tutaj, bo takie duże rzeczy są tutaj. Dobra, dawaj, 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 dawaj. No i co? Ja myślę, że szybko zrobimy tak. No dawaj, bierz to, bierz to. Raz, dwa, trzy, cztery. I te pięć. Pyk, pyk. Bomba! One się tam jarają dalej. Co jest? Dobra, zamykamy je tu.
Już wszystkie? Już nikt nie powinien tutaj żyć w środku. Jak ktoś przeżył, to jest nieśmiertelnym pająkiem dosłownie, nie? Wysadziłem tutaj dynamit w środku, nikogo nie ma, dobra. Okej, mamy zrobione już tyle zadań, więc fajnie. I co jest, jak tak skaczę na bok, patrzcie. Tak dziwnie to wygląda. Tutaj będzie pająk, wiedziałem. Tutaj będą chyba... Balon! Nie, poczekajcie. Daj mi to. Nie, nie uwierzę w to. Nie wierzę w to, poczekajcie. Nie, ja to muszę przetestować. Gdzieś mam to, że te pająki tutaj są. Hop. Ojej. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie wierzę w to. Dobra. Raz. A tych balonów jest 11. Ale to będzie latało? No kurde, nie. Dobra. Nie chcę tego zmarnować, wiecie? Okej, one pękają tak. Dobra, tak. Tutaj mamy to. Okej. Jeszcze to. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. I tu można rzucić to. No. <laughs> Zbierzmy zadanie. I mamy wszystkie zadania. Puść kowadło na pająka. A ja to podniosę w ogóle? Ja tego nawet nie mogę podnieść. No to już wiem, o co chodziło chyba. Dobrze, że zostawiłem te. Czy coś mamy do odblokowania? To otwórzmy. To możemy to otworzyć, mamy mołotowy. Ej, szybko to idzie. Strasznie szybko. Wiesz, nie no, baterii musimy... Nie znalazłem żadnej baterii już. Tutaj będzie pewnie za tym. Mogę się założyć. Nie, tutaj będą pająki. Nie ma. Okej. Chipsy nowe. Sticky lemon, no to pewnie te takie, co strzelają tym. No, na pewno. Okej, o, jeszcze to możemy otworzyć. Kurde, dużo rzeczy otwieramy. Gdzie są jeszcze te hejbale? A może w środku tam będą. No, albo tutaj. <gasps> Nie. Kurde, myślałem, że to ciągnikiem jeździć. Co jest tak szybko? Tak od razu po prostu. Co? A, tu nie są mołotowy, co jest? Flashbang. Okej, ale to coś bije tym pająkom, czy nie? Tutaj pode mną jest teraz. No co jest tutaj daleko? A no tak ja dostałem, bo przecież się na to patrzę. Jestem debilem. One wbiegły z tego... O kurde. Nie, nie wbiegły. Ten tu dalej jest. Jo. Dobra, co właśnie, co jeszcze coś Ahem. A że co? Słucham? Że co? Ahem. Co? Przepraszam bardzo. Że co? On tu jest na... O kurde, tu. Jezu Chryste! Okej. To było ciekawe. I to strzela szybko, nie? Dobra, szybko, szybko. Co ja miałem zrobić? Właśnie, kowadło na pająka. Okej, tutaj weźmiemy szybko te balony. Raz, dwa, trzy. Patrzcie, tu kowadło lata, tylko co ja mam z tym zrobić? Ja i tak tego nie podniosę. Ej, bez kitu. Co z tego, że lata? Jak go i tak nie podniosę. A, dobra. Jestem głupi, dobra, już wiem, co muszę zrobić. Dobra, no. Szybko, szybko muszę znaleźć jakiegoś pająka. Nie wiem, jak ja na to nie wpadłem ogólnie. Tutaj jest jakiś ten niewidzialny. Wiem, że tu jest, ale ja muszę stąd spaść. Dobra, dobra, dobra. Szybko teraz chipsy, chipsy, chipsy. Chodź tu, łap. Nie, nie te, nie te, nie te rodzaj. To normalne chcę. To chyba te są? Nie, to nie te. To nie te. Nie to? Chyba te, klasik, tak, chodź tu szybko. Jest to, jest to, jest to. Tak, tak, tak. Widzicie, chyba już znacie moją taktykę. <laughs> Tutaj i tu powinno być dobrze. Chyba idealnie tutaj będzie, no. Tak, dosłownie idealnie. Kuźwa, zawrócił. <laughs> Co za ten gość. Łap to. Tutaj musi się wrócić, dobra. Przestrzelimy balon wtedy. Yo! Trafiłem! Ale fajne to było. No i mamy achievementa za to też. Dobra. A i właśnie spalmy hejbale. Tak, to są w środku, dobra. Ale krótka misja, fajna. Dobra, spalmy to wszystko. I tu mamy to właśnie. Ten Arachnogantod. Bez kitu. Ej, czekajcie, bo mieliśmy 4 rzeczy odblokować przecież. O Jezu, to jest amunicji. Ej, co to jest jakieś szykowanie na final bossa jakiegoś? Czy co to jest, człowieku? Jezu Chryste. Bez kitu ja sobie muszę pokładać ekwipunek, zaraz tu wrócę. Dobra, tak wygląda nasz ekwipunek, myślę, że to jest dobrze. Mamy tak, zadania, patelnia bez OP, to. Pistolet z tłumikiem, pompę, AK, Boże, chipsy, dynamit, no i oczywiście odkurzacz fajny, bo mi się podoba odkurzacz, tak. Fajny jest, dobra. Okej, tu mamy jeszcze jakieś rzeczy, dobra, wiecie co, mi się nie chce tutaj bawić. A mamy jeden, no to dobra. To już nie mam. O, jak? Co jest? A wiecie co? Dobra, mi się nie chce z nim nie chcę z nią pieprzyć. Niech ona zje tego chrupka i po prostu ją zabije. Jako normalnego pająka.
Co jest? Okej, ona nie zjadła. Ten się... Co jest? One się zabiły same. O kurno, aż co... Nie będę się tu patrzył. Wysnajpię. No. Trafiłem. Nie. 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 Nie, nie, nie przeładuj to. Kuźwa, nie zdążę. Chciałem go tak ograć fajnie. Dobra. I tak go zrobię. Czy coś tu jeszcze mamy? Chyba nie. Mamy tutaj to. I to jest prezencik, okej. A bez kitu mamy baterię jeszcze znaleźć, której nie mam prawie żadnej. Ej, bez kitu. Okej, to niedobrze. To niedobrze, że nie mam żadnej baterii. Dobra, co my tu mamy? To znajdźmy najpierw może baterię, to co? Bo jak tutaj nie mam żadnej. Tutaj mogą być jeszcze... O, latała tutaj, dobra, mamy ją. Ale to, wiecie, to nie musi być wszystko, to mogą być jeszcze jakieś. Więc fajnie by było, bo mamy tak mało, więc musi tutaj być chyba jakaś. Okej. O, tu jest. Co on tu robi niby? Dobra. Bez kitu, a po co to jest w końcu? Tu coś, tutaj coś? Nie wiem. Bez kitu jeszcze to jest. Ej, dobrze, ja tu wróciłem w ogóle. Co tu jeszcze robi? Czemu ty żyjesz? Dobra, już. Po wszystkich. Tu jeszcze coś? Może? O, tam widziałem chyba. Tu widziałem, tak, jest tu jedno. Gdzie ona jest? No nie. Nie mów mi nawet. Czemu przez tą oponę się da przejść, też nie wiem. Dziwi mnie to trochę. Gdzie jest Nie, nie, proszę, nie. Nie, nie mów mi, że ona gdzieś... Dobra, tu jest. Okej. Mamy 5 na 9, już trochę więcej zebraliśmy, ale tutaj jeszcze myślę, że... Znaczy tutaj, niekoniecznie tutaj, ale coś gdzieś tu będzie na pewno. Może za tym? Albo gdzieś się... Jezu, ej! Nigdy bym tego nie znalazł, nie? Gdyby ta gra nie ma podświetlenia. Ej, nigdy bym tego nie znalazł. Tutaj też jest tak? Nie ma. Co jest? Dobra. Może pod spodem gdzieś? Nie, to są chipsy tylko, nawet nie wiem, jak one się tu znalazły. O, tu leży sobie jakaś losowa, <laughs> okej. Tu sobie tak z dupy leży? Ona, ja ją pewnie widziałem już wcześniej, nie?
Co ona tu robi? Mam! Jezu Chryste! To jest jak to zrobiłem? Ej! Ej! Co ona tam robiła? Co ona tam robiła? Ja pierdzielę, ej, mam to. Ale wiecie co? Już za dużo czasu minęło. I za dużo się zdeterminowałem do tego, za mocno. Więc tak, chcę to wszystko posprzątać. Do zera. Wszystkie pająki. Patrz, wiecie, jak wygląda moje dzieło na razie? Patrzcie, nie ma pająków tutaj żadnych, nie? I nic nie ma zebranego dosłownie, tutaj nic nie ma. No, ten. Zaraz mi pospadają pewnie stąd rzeczy, bo ja tutaj wrzucam na górę takie kuźwa. No patrzcie, takie coś rzuciłem. Jak to nie spadnie, no właśnie, no już mi się posypały. Już mi się posypały stąd rzeczy. Z mojego wielkiego planu. Jak to wszystko spadnie, to ja już tego nie układam na nowo. Nie, nigdzie nie ma nic zebranego, nic co jest do zebrania. To się da podnieść. Nie ma. <laughs> Zebrałem wszystkie. Jezu, jak ja się cieszę. Udało się. Tylko no, tutaj jeszcze latają takie krzesła na przykład. Patrzcie, ono stanie. Ale było blisko! Ej, co jest? Raz, dwa i uwaga. I to są oficjalnie wszystkie rzeczy do zebrania na mapie. Nic nie ma już. Co się da zebrać w ogóle. A, to jest okej, dobra. Jeszcze mamy dwa pająki. Raz, dwa. Znaczy to tego się nie da zebrać, ale jest do zebrania odkurzaczem. O kurde, ale tam wskoczyły. Dobra. No i to jest oficjalnie już wszystko. Co my tu mamy? Okej, no czyli muszę zrobić pająki tym czymś. A, bez przeładowywania, tym muszę... O Jezu. Okej, 5, ale to nie będzie takie ciężkie przecież. O kuźwa, dobra. Już rozumiem. Już rozumiem. Jeszcze to są królowe. One przyjmują chyba dwa hity z tego. Ja pierdzielę, co to gówno. Chyba przegrałem, wiecie? Chociaż, czekajcie. Jeszcze nieważne, jeszcze nieważne. Czy to nie jest mój koniec? To jeszcze nie jest mój koniec. Te na hita padają przecież. No traf, co ty robisz, debilu? Dobra. Jednego, jednego. Szybko, szybko, szybko. Białego tego. Nie biegaj, nie biegaj. No nie! Ej, tak blisko. A, bo wszystkie te mi się wyładowały, dobra. Cały magazynek, dobra. A to... Dobra, zaczynam z nimi żyjącymi, więc... To będzie proste. Nie trafiłem, nie trafiłem. One zaczynają teraz speedrunować, ja nie wiem, co się dzieje. No nie trafiłem znowu. No nie trafiłem znowu. No i znowu.
Ona musi tam zdechnąć, ta królowa. O, mega mi idzie ogólnie. No co jest? Co ja robię? He, he, he. Ty? Okej, spokojnie. Nie. No błagam, no błagam, umrzyj. Ostatni strzał. Kuźwa. <laughs> Nie trafiłem. 84 pająki zabiłem. Czemu ja nie umiem trafić? Skąd ona skacze? Raz. Dwa. No co się dzieje? No. <laughs> Raz. I'm locked in. I'm locked in. Kuźwa. Dwa. Dobra, spokojnie, teraz spokojnie. Proszę, umrzyj ty. Ty umrzyj, tak ty. No błagam cię, Jezus Maria. No nie wierzę. Akurat jak strzeliłem. Dobra. 4. Nie trafiłem. 9 strzałów. Błagam. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Jezu! Nie! O nie, jeszcze jeden. Ciu, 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 ciu. Nie! Nie! O, go wyrwałem tam tego ostatniego. No, co się dzieje? Ej, dobra, z tego mam takiego słabego aima. Z tego się nie da strzelać, nie? Znaczy da się na tym energetyku, który spowalnia czas po prostu, ale ja nie chcę z niego korzystać, bo to oszukane. No co to za... Przecież to debile to stworzyli chyba jacyś, no. <laughs> Mam pomysł. Gdzie jest ten? Ten duży pies. No pouciekał. No kuźwa. Dobra, wiecie co, w dupie to. W dupie to ma. Pół. No nie, ej, nawet tak nie umiem trafić. No i łatwo. <laughs> 93, nie no, ja muszę dobić do 100 akurat. O, ale teraz... Ale o! O! No i z tego, patrzcie, jak ładnie się strzela z tego. No kuźwa, jak mi ucieka akurat sprzed twarzy. Ga? Pup. Kuźwa, nie trafię. Pup, pup. Dobra, okej, okej. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Jeszcze trzy pajączki. Trzy pajączki jeszcze. No błagam. Dobra, wiecie co. Jeszcze raz to zaczynamy. Bo ja muszę zabić jeszcze trzy pajączki. Ale tym razem zabiję je bez używania niczego. No dawaj, no. Wystarczy, że jednego zabiję, no już w sumie. Bo one zostaną po prostu, ja je zabiję potem.
Dobra, leży. Dobra, okej, no i spokojnie, spokojnie. Pup. Pup. Nie, 101 zrobiłem! Ale, o, ale misk, dobra. Jezus Maria, okej, dobra. Lecimy. Mam nadzieję, że wszystko odblokowałem. Tak, wszystkie rzeczy odblokowałem, mam nadzieję, dobra. Jak nie, no to musimy to zrobić na nowo. Znaczy, ja to zrobię po prostu i zobaczcie. No jak to robię, co nie zrobię. Dobra, nieważne. Mamy misję skończoną. To jest ważne. 37 minut. 101 pająków, 3 na 3, 1 na 1, 5 na 5, 9 na 9, 2 na 2, no i mamy wszystko, no i pięknie. Okej, hop. I tak, upgrade'y sprawdźmy. To. Nie. Jeszcze coś? Nie, to na tego idzie, na tracker upgrades, okej. To. A, że szybciej. Nie, to nie ma sensu też. Zależy, ile punktów będziemy mieli, to sobie też pod koniec gry poulepszamy, nie? No i co? Dobra. No i to było na tyle w tym odcinku. Jeśli się spodobało, zostawcie w górę. Subskrybujcie, wejść na Discorda i Twitcha, linki w opisie. Ta gra się zbliża powoli do końca niby, ale jednak mamy tam jeszcze dużo achievementów i wydaje się, że jeszcze jednak trochę tu posiedzimy. I mamy dwójkę zawsze, nie? No i co, ja się z wami żegnam. No i pa pa!